Dzień dobry, witam serdecznie w moim ogrodzie. Mam nadzieję, że już te chłodne dni minęły i teraz już będzie tylko lato i lato. Na początek chcę pokazać moje truskaweczki, które niestety musieliśmy wczoraj przykryć siatką. Ta siatka jest używana na borówki w czasie, kiedy już dojrzewają owoce, a teraz przykryliśmy właśnie truskawki, dlatego że kosy i inne ćwirki po prostu wydziubywały truskawki i nic nie było. Pierwsze truskaweczki zaczęły już dojrzewać, o tam. No ale niestety nie dało się nic zjeść, ponieważ ptaszki były szybsze. I taka siatka dobrze spełni swoją funkcję. Parę lat temu też miałam taką sytuację, że ptaki właśnie zjadały wszystkie truskawki. Później było parę lat spokoju, no a w tym roku znowu upodobały sobie truskawki. W dzisiejszym filmiku pochodzimy troszeczkę po moim ogrodzie i zobaczymy ogólnie, co kwitnie na wszystkich rabatach. Dalej kwitnie mój biały irysek i koło iryska kwitnie taki jasno-morelowy, jasno-łososiowy irysek, którego dostałam od Wicki. Tutaj jest posadzona jedna kępka, a tam dalej jeszcze będziemy przechodzić i zobaczymy następne kępki. I tak przy okazji, jak przechodzę, tutaj powschodziły ogóreczki, bardzo ładnie powschodziły, akurat powschodziły tak dzień po tym zimnie, które przyszło, po tych przymrozkach, więc udało im się, nie przemarzły. I taki rzut ogólny na ogród w tym momencie, jak to wygląda. Koniec maja w ogrodzie, wszystko bardzo ładnie kwitnie, dużo kolorów. Wreszcie to, na co czekaliśmy przez całą zimę. Tu na rabacie z przodu kwitnie moja piwonia śmierdziuszka, Coral Sunset. Bardzo ładne kwiaty. One z wiekiem zaczynają się robić coraz większe. Im starszy kwiat, tym większy i tym jaśniejszy. Ta roślinka była przesadzana w 23 roku na jesieni, więc one nie są jeszcze rozrośnięte, są jeszcze niższe niż być powinny, niż dorosłe krzaczki, ale kwitną już bardzo obficie.
Kwitnie liliowiec żółty, już dosyć długo kwitnie, chyba nie pamiętam, ale już był bohaterem mojego filmu, w którymś pokazywałam go, chyba z 10 dni temu. Cały czas się rozwijają nowe kwiatki i jest bardzo fajny, bo sam się czyści. Te zaschnięte kwiaty same opadają. Żółte irysy, które dostałam kiedyś od sąsiadki, też już pięknie kwitną. Musiałam im dać patyczki i podwiązać je trochę, bo po deszczu po prostu się położyły niestety. Więc nie jest to już taka piękna, luźna kępa. Są troszeczkę ściśnięte, ale cały czas bardzo ładnie wyglądają i pięknie kwitną. I tutaj właśnie te iryski, o których mówiłam przed chwilą, czyli te trzy kępeczki, które dostałam jeszcze od mojej Wicki. Bardzo ładny kolor, taki jasno-łososiowy, taki jakby z lekko liliowymi tutaj znaczkami. Wczoraj wykopałam tulipany tutaj. Tu było takie poletko tulipanów w kolorze łososiowo-różowym. I wczoraj wykopałam te cebulki, zostawiłam je trochę do przeschnięcia. Muszę je włożyć do jakiejś skrzyneczki i będą czekać do jesieni na posadzenie. Natomiast w miejsce tych tulipanów posadziłam kannę. Ona ma taki różowy kolor, z tego co pamiętam. I teraz idziemy dalej. Może przejdziemy tutaj do następnej rabaty. Będę trochę zygzakiem chodzić. I tutaj zostało mi puste miejsce. W ubiegłym roku rosła tu alstroemeria, ale ona nie przetrwała naszej zimy. I tutaj jest kanna posadzona taka z bordowymi liśćmi i różowymi kwiatami. Niedługo będą kwitły naparstnice. W tym roku z naparstnic jestem bardzo zadowolona. Kępy są duże, z wieloma pędami kwiatowymi, więc w momencie, kiedy one zakwitną, będzie to wyglądać naprawdę bardzo ładnie. Zaczęły kwitnąć goździki brodate. To są kępy z ubiegłego roku, które poprzycinałam. No i one sobie jakoś tam dały radę. Odwrócimy się tutaj i tu jest piwonia, prawdopodobnie dębówka, mocny bordowy kolor. Jeszcze się nie rozwinęła, ale pączki już są duże i już bardzo ładnie wygląda.
Dereń Kousa, odmiana Milky Way. Bardzo ładnie wygląda w tej chwili już, ale te podkwiatki jeszcze są takie zielonkawe. Za parę dni będą całkiem białe. Bardzo długo zdobi ogród. W ubiegłych latach tak około miesiąca był ozdobny. Pod dereniem mam rabatę z różami i róże już zaczynają kwitnąć. Tutaj jest pierwszy kwiatek i to jest róża odmiany Rhapsody in Blue. Bardzo ładny, fioletowy kolor. Ona później odrobinę jak gdyby zmienia ten kolor na taki brudnawo-fioletowy, ale tutaj u mnie jest osłonięta od zachodu, więc to zachodnie słońce już nie będzie jej podgrzewać i ona na tym stanowisku akurat ma takie ładniejsze te kwiaty. Nie robią się takie sprane. Tutaj różyczka Old Port, ona też ma kolor liliowy, ale jaśniejszy od Rhapsody in Blue. Natomiast tutaj jest różyczka Heidi Klum, chyba najmniejsza z takich różyczek rabatowych, też o kwiatach liliowych. Na razie te pączki są bordowe, ale jak się rozwiną, będą jasno fioletowe. Z tyłu jest różyczka Reine des Violettes. Ma bardzo dużo pąków. W tej chwili wygląda na taką niską, krzaczastą, ale ona będzie wyższa. Będę ją prowadzić właśnie w formie krzaczastej, ale takiego wyższego krzewu. Podeszłam teraz do innej rabaty i na tej rabacie kwitnie irys blady. To jest odmiana Argenteo Variegata o białych paskach na liściach. Jest mniejsza i bardziej wrażliwa na choroby. Kwiaty też ma mniejsze, ale też wygląda bardzo ładnie. Jeżeli się o nią zadba, to będzie zdobić rabaty przez cały sezon. Różyczki, które mają już takie pąki prawie że do rozwinięcia. A tu na końcu rabaty rośnie róża Modern Centennial. Z tego co pamiętam, co kupowałam, to Modern Centennial i w tej chwili wygląda bardzo ładnie, jak bukiecik różowych kwiatków. To jest jedna z róż kanadyjskich, odporna na mrozy. Ja ją w ubiegłym roku bardzo mocno przycięłam, tak jak wszystkie moje pozostałe róże były odmładzane i ona teraz odbudowuje krzaczek. W tej chwili wygląda bardzo ładnie. Tak zgrabnie, równiutko. Później powypuszcza dłuższe pędy i myślę, że też będę ją przycinać na taką krzewiastą formę.
Rabata z moimi irysami, Aureo Variegata, irys blady. Też teraz te iryski bardzo ładnie kwitną. Kolor fioletowy, mocny zapach i na tej rabacie też sporo jest naparstnicy. Tutaj nawet już rozwinęły się pierwsze kwiaty w kwiatostanie i ta też już zaczyna ładnie wyglądać. Dalej kwitną czosnki. To jest odmiana Violet Beauty, natomiast tutaj odmiana Gladiator i te czosnki już przekwitły, one zaczynały kwitnąć wcześniej. Tam dalej poletko z bodziszka kantabryjskiego, który zaczyna kwitnąć. Przepiękna roślina okrywowa, jeżeli mamy jakieś wyższe krzewy, to pod tymi krzewami warto posadzić właśnie ten bodziszek. Nie jest wysoki, tak mniej więcej do 30 cm wysokości. W czasie kwitnienia wygląda bardzo ładnie, no po kwitnieniu też, bo oczywiście takie zielone poletko z liści zostaje. Orliki już prawie przekwitły, ale mam bardzo fajną niespodziankę. Tutaj jest irysek, który sadziłam w ubiegłym roku na jesieni i to jest odmiana Autumn Circus. Ma powtarzać kwitnienie. To jest jedna z czterech odmian, które kupiłam na jesieni, takich właśnie powtarzających kwitnienie i na razie tylko on wypuścił mi kwiaty. Jeden pęd kwiatowy, ale przynajmniej można już teraz zobaczyć, jak to będzie kiedyś kwitło. Bardzo przyjemna niespodzianka, bo właściwie kwitnienia się spodziewałam dopiero w przyszłym roku. Kwitną irysy odmiany Eleanor Sprite. Bardzo ładne, błękitne iryski, wysokie. A za nimi zaczęła kwitnąć róża Crown of Princess Margarita. Morelowe kwiatki. Zawiązała w tym roku dużo pąków i w czasie takiego pełnego kwitnienia będzie ładnie wyglądać. W pełni kwitnienia są też jeżyny w tym momencie i wyglądają bardzo ładnie. Sprawdzą się też jako rośliny ozdobne.
Powojnik Blue Ribbons w pełni kwitnienia. Bardzo ładny, błękitny akcent na rabacie. Później będzie miał takie puchate owocostany, więc też będzie wyglądał ładnie. Obok jest irys syberyjski i to jest odmiana Pink Parfait. Chyba tak się to nazywa. Na razie jeszcze są pączki, ale później będzie właśnie taki różowy, bardzo ładny kolorek tutaj. Kończy kwitnienie bez ottawski. Jeszcze jest fioletowy i taki dosyć ładny, ale niedługo będę musiała poobcinać te zaschnięte kwiatostany, żeby go jakoś uporządkować. W ubiegłym roku miałam nie obcinać, ale w końcu jak patrzyłam na takie suchotki, które sterczą na krzewie, to poobcinałam i wyglądał o wiele schludniej. Rozwinął się pierwszy kwiat piwonii Cora Louise. W ubiegłym roku był tylko jeden kwiat, natomiast w tym roku no tutaj jest tych pączków sporo i mam nadzieję, że też się porozwijają. Piękny, cieniowany, no taki ciemniejszy w środku, jaśniejszy od zewnątrz. Naprawdę przepiękna odmiana. Bardzo się cieszę, że ją kupiłam. I tutaj różyczka Souvenir du dr Jamain. Piękny kolor kwiatów. To jest taki bordowy, ale podbarwiony takim fioletem. Śliczna odmiana. Tutaj rośnie przy porzeczkach. Ona była tak posadzona na tym czasem, no ale wiadomo, prowizorki są najtrwalsze. No i tutaj też właśnie prowizorka okazała się najtrwalsza. Tak wygląda w pełni rozwinięty. Bardzo ładnie pachnie. Teraz potrzepałam tymi kwiatkami i doleciał mi właśnie prześliczny zapaszek. Bardzo ładny. Obok niej rośnie różyczka Rose Direct. Też była posadzona tutaj na tym czasem. No i została i myślę, że te porzeczki stąd będą wykopane, a posadzę porzeczki gdzie indziej. Zostanie tutaj już taki różany zakątek. Kwitnie róża Terese Bagnet. Rozwija kolejno coraz to nowe kwiaty i wygląda bardzo ładnie.
W tej chwili jest to takie niewysokie, różane drzewko. Tak wygląda z oddali. Teraz, kiedy słońce na nią świeci, na tle tych ciemnych iglaków, wygląda prześlicznie. Kwitną u mnie też krzewuszki teraz. Tam z tyłu jest odmiana variegata, jasno-różowe kwiatki i biało obrzeżone liście. Tutaj jest krzewuszka odmiany Monet, jedyna, która mi została z kilku sadzonek. Kwiatuszki nieduże, ciemnoróżowe, natomiast całą ozdobą są liście, które są biało-różowo obrzeżone. Bardzo niziutka odmiana i dosyć wrażliwa na choroby, ale piękna. Kwitnie też krzewuszka Purpurea nana. Nieduże kwiaty, ale bardzo ładnie wyglądają wśród tych bordowych liści. Staram się prowadzić ten krzew w formie takiej kopułki. I ostatnie moje dwie krzewuszki to jest Red Prince, który jest prowadzony w formie takiego wielopniowego drzewka, żeby tutaj nie zajmował za dużo miejsca. Po kwitnieniu będę musiała przyciąć, poprzycinam wszystkie te pędy, które kwitły, zostawię młode pędy, które później będę skracać, tak żeby nie zajmował tutaj właśnie dużo miejsca. I przepiękna krzewuszka, odmiana Olimpiadę o bordowych kwiatach i złotych liściach. Tutaj ma bardzo dobre stanowisko, ponieważ rośnie w półcieniu. Takie bezpośrednie słońce ma tylko przez 3-4 godziny w ciągu dnia. Dzięki temu te liście nie są przypalane. Jeżeli ją posadzimy w pełnym słońcu, no to liście będą się przypalać i ta krzewuszka nie będzie już taka ładna. Ale w tej chwili wygląda bardzo, bardzo ładnie. A tam gabcio w Gabciolandzie. W dzisiejszym filmie to już wszystko. Dziękuję za obejrzenie i zapraszam na następny.